Dzień dobry lub dobry wieczór. Dawno się nie słyszeliśmy, ale mam nadzieję, że pomimo tej przerwy poświęcisz chwilę i wysłuchasz kolejną historię, którą przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Dziś opowiem Ci o miłości, która z pięknego uczucia przemieniła się w niezwykle toksyczną relację, w której zatarła się granica między życiem a śmiercią. Helena Tzoka, która przez wielu z nas znana jest pod swoim pseudonimem artystycznym, czyli Eleni, przychodzi na świat w 1956 roku w Bielawie. Jej rodzicami są rodowici Grecy, którzy w wyniku wojny domowej w latach 50. uciekli z ojczyzny i osiedlili się w Polsce. Helena jest dziesiątym i zarazem ostatnim dzieckiem swoich rodziców. Rodzina Heleny mieszkała w dwupokojowym mieszkaniu i, jak wspomina sama artystka, bardzo dobrze dawali sobie radę. Rodzice Eleni byli dobrymi i bardzo pracowitymi ludźmi. W wywiadzie nieraz zapytana o swoją mamę wypowiada się o niej niezwykle ciepło. Wielokrotnie zaznaczała, że jej mama była niezwykle wyrozumiałą, empatyczną osobą. W ludziach starała się zawsze widzieć dobro, nawet jeżeli ich intencje takie nie były. Ewidentnie były to cechy, które przekazała swojej córce, o czym przekonacie się w dalszej części tej historii. Cała rodzina Eleni była bardzo muzykalna. Śpiew i muzyka towarzyszyła im praktycznie codziennie, jednak tylko ona wybrała muzyczną ścieżkę. Od najmłodszych lat angażowała się w szkolne występy, a w liceum z koleżankami założyła nawet mały zespół. Wtedy jako młoda dziewczyna chciała pracować jako nauczyciel muzyki. Z czasem udało jej się zostać członkiem zespołu muzycznego Prometeusz. W składzie zespołu jest kilka osób, ale to właśnie jedna z nich skrada Eleni serce, a jest to akustyk, który, jak się okazuje, także jest Grekiem i nazywa się Fotis. Między Eleni i Fotisem rośnie uczucie, aż w końcu para decyduje się na kolejny bardzo ważny krok. W czerwcu 1976 roku para mówi sobie sakramentalny tak. Jest to w ich życiu naprawdę bardzo dobry czas. Wszystko układa się świetnie, zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Rok po ślubie, czyli w 1977 roku, na świat przychodzi ich pierwsza i jedyna córka, Afrodyta. Wszystko wygląda jak w pięknej bajce, ale ich szczęście brutalnie zostanie zniszczone, o czym za chwilę dokładnie Ci opowiem.
Afrodyta wyrasta na przepiękną dziewczynę. Nie da się ukryć, że w jej urodzie widać greckie korzenie. Ma duże, ciemne oczy o przenikliwym spojrzeniu, a twarz otaczają długie, kręcone włosy. U Afrodyty również daje się zauważyć duszę artystki, jednak nie chodzi tu o muzykę. Dziewczyna bowiem jest bardzo uzdolniona plastycznie i to w tym kierunku planuje swoją dalszą edukację. Uroda dziewczyny zwraca uwagę chłopców, niekoniecznie tylko rówieśników, i tym sposobem w wieku 13 lat Afrodyta poznaje nieco starszego od siebie Piotra. Para zaczyna się spotykać i coraz więcej czasu spędza razem. Początkowo wszystko w ich związku układa się dobrze, jednak tylko do pewnego momentu. Niestety w miarę upływu czasu Afrodyta zauważa, że ten związek coraz bardziej ją ogranicza. Piotr jest bardzo zaborczy i okazuje to na każdym kroku. Z jednej strony dziewczyna to rozumie, jest to poniekąd wyraz jego uczuć, ale z drugiej strony coraz bardziej zaczyna ją to męczyć. Jest młoda i chce poznawać świat i innych ludzi, a Piotr jest tak zaborczy, że nie chce dopuszczać do niej nikogo innego, co zaczyna budzić niepokój także wśród znajomych i rodziny dziewczyny. Afrodyta wie, że zachowanie chłopaka nie jest dobre i sama nieraz ma tego dosyć, ale gdy tylko ktoś próbuje z nią rozmawiać na ten temat, dziewczyna zawsze staje w jego obronie. Eleni starała się mieć z córką bardzo dobry kontakt, oparty na wzajemnej szczerości i zaufaniu, ale temat jej związku nieraz był przedmiotem ich kłótni. Eleni znała rodzinę Piotra, on też był częstym gościem w ich domu. Widziała coraz częściej, że ten związek nie jest dobry dla Afrodyty. Jednak próby przemówienia córce do rozsądku zazwyczaj nie kończyły się dobrze. To był jej pierwszy poważny związek i chociaż coraz więcej było w nim czerwonych flag, to dziewczyna była naprawdę zakochana. Afrodyta była nieco rozdarta. Wiedziała, że Piotr ją kocha, ona też była do niego bardzo przywiązana, jednak czuła coraz bardziej, że ten związek nie jest dla niej dobry. Powoli kiełkowała w niej decyzja o tym, aby go zakończyć. Sytuacja zaogniła się, gdy Afrodyta dostała się do liceum plastycznego. Nowi ludzie, nowa szkoła, nowe możliwości. Przed dziewczyną otwierał się świat, czego Piotr nie potrafił i chyba nie chciał zaakceptować. To on miał być wszystkim dla nastolatki, a ona nie potrafiła już dłużej tego znieść. Dlatego też jesienią 1993 roku para po 4 latach związku rozstaje się.
Znajomi Afrodyty zauważają pozytywną zmianę w dziewczynie. Chociaż rozstania w tak młodym wieku raczej nie należą do przyjemnych, to dziewczyna naprawdę odżywa. I chociaż dla niej zakończenie związku oznacza więcej możliwości, to dla Piotra właśnie świat się zawalił. Mimo rozstania nie potrafi zapomnieć o ukochanej i wcale nie zamierzał tak łatwo odpuścić. W jego głowie Afrodyta należała do niego. Może przez chwilę się pogubiła, może podjęła impulsywną decyzję, może to jej chwilowy kaprys, ale za chwilę przekona się, że ona i on powinni być razem, bo są dla siebie przeznaczeni. Zachowanie Piotra było dziwne i naprawdę budziło w dziewczynie strach. Afrodyta coraz bardziej traciła poczucie bezpieczeństwa. Nieraz zwierzała się nawet koleżankom ze swoich obaw, twierdząc, że pewnego dnia nie wyjdzie z tej szkoły żywa. Nikt jednak tych słów nie traktował poważnie. Większość osób uznawała to za wyolbrzymianie problemu i trochę trudno się temu dziwić, bo mając naście lat, większość problemów wydaje się być naprawdę poważna. Piotr szuka kontaktu z nastolatką, często podjeżdża pod jej szkołę niezapowiedzianie. I tak samo jest 20 stycznia. Afrodyta widzi pod szkołą swojego byłego chłopaka, który siedzi w samochodzie ze swoją nową dziewczyną. Chce jeszcze wyjaśnić z Afrodytą kilka zaległych spraw, aby móc zacząć nowe życie. Nastolatka nie była z tego powodu zadowolona, jednak obecność innej dziewczyny nieco uśpiła jej czujność i dała pozorne poczucie bezpieczeństwa. Para zamienia ze sobą kilka słów, po czym Afrodyta wsiada do samochodu i odjeżdża razem z Piotrem i jego dziewczyną. Na zegarze wybija godzina 19, a Afrodyty dalej nie ma w domu. Eleni zaczyna się niepokoić, chociaż wiedziała, że córka miała po szkole odwiedzić jeszcze koleżankę. Czas mija, a dziewczyny dalej nie ma. Około 2 godzin później dzwoni telefon. Eleni odbiera go, jednak w słuchawce nie słyszy córki. Odzywa się za to męski głos, który informuje, że Afrodyta została porwana, a instrukcje co do powrotu dziewczyny żywej przekazane zostaną z kolejnym telefonem. Eleni jest wstrząśnięta i nie czeka ani chwili. Całą sprawę zgłasza na policję, informując jednocześnie, że jej córka została porwana. Funkcjonariusze rozpoczynają poszukiwania. Część z nich kolejne dni spędza w domu Eleni w oczekiwaniu na kolejny telefon od porywaczy. Nikt jednak nie dzwoni. Strach miesza się z niepewnością. Czas mija nieubłaganie, a w sprawie nic się nie dzieje. Eleni dużo rozmyśla. Zastanawia się, co mogło się wydarzyć i kto może wiedzieć coś więcej. I chociaż początkowo odsunęła tę myśl z uwagi na telefon porywacza, to jednak coś nie daje jej spokoju.
Postanawia zadzwonić do mamy Piotra, aby dowiedzieć się, czy chłopak jest w domu, bo jeśli nie, to jest szansa, że to właśnie on jest odpowiedzialny za nieobecność nastolatki. Mama Piotra mówi, że Afrodyta była z jej synem, ale tylko chwilę, bo potem zaraz gdzieś pojechali. Eleni wiedziała już, że tylko jedna osoba może wiedzieć, gdzie jest przetrzymywana jej córka i to właśnie tę osobę wskazała policji. Policja zatrzymuje Piotra 21 stycznia. W trakcie zeznań chłopak opowiada, że to prawda, widział się z Afrodytą, przyjechał pod jej szkołę ze swoją nową dziewczyną, bo chciał z nią omówić kilka niewyjaśnionych spraw. Wspólnie udali się do Przybrodzina, nad jezioro, bo to tam para dość często spędzała wspólnie czas, kiedy jeszcze byli razem. W trakcie rozmowy doszło jednak do kłótni, Afrodyta obraziła się i postanowiła sama wrócić do Poznania autobusem. Jednak policja nie jest przekonana do tej wersji. Coś ewidentnie tu nie gra, a im więcej pytań funkcjonariusze zadają, tym więcej nieścisłości pojawia się w odpowiedziach Piotra. Przyciśnięty przez śledczych chłopak w końcu wyjawia brutalną prawdę. Piotr przyznaje się, że odebrał dziewczynie życie. 22 stycznia media obiega informacja o zaginięciu córki piosenkarki. Jednak w tym czasie policja przeszukuje już las w okolicy Przybrodzina w poszukiwaniu ciała nastolatki. Teren wkoło jest dość mocno zalesiony i poszukiwania te nie należą do najprostszych. Piotr w końcu wskazuje miejsce, w którym zostawił dziewczynę. Policja odnajduje jej ciało przykryte igliwiem. Z pierwszych oględzin widać, że nastolatka otrzymała dwa strzały, jeden w serce i drugi w głowę. Jednak policji udało się mimo to ustalić jeszcze kilka faktów. Piotr nielegalnie zakupił broń, Waltera z tłumikiem oraz 25 sztuk amunicji. I jest to jasny sygnał, że chłopak nie działał w afekcie, a całe zdarzenie dokładnie zaplanował. Pojawił się pod szkołą Afrodyty ze swoją aktualną dziewczyną, która niejako stanowiła zasłonę dymną, aby nastolatka nie wyczuła zagrożenia. Mimo początkowych obaw, Afrodyta najprawdopodobniej uznała, że obecność innej dziewczyny jest pewnego rodzaju gwarancją bezpieczeństwa. Cała trójka razem odjechała w okolice Przybrodzina, czyli około 80 kilometrów od Poznania. Piotr razem z Afrodytą wysiedli na zewnątrz, gdzie para miała wyjaśnić ze sobą kilka spraw. Aktualna dziewczyna Piotra z kolei dostała polecenie pozostania w samochodzie. Sama później zeznała, że w tym czasie słuchała radia.
Piotr zeznał, że najpierw oddał broń Afrodycie, aby to ona zabiła jego. Nastolatka jednak przestraszona oddała mu pistolet, wydając tym samym na siebie wyrok śmierci. Po oddaniu strzałów chłopak nakrył głowę Afrodyty kapturem, a następnie ukrył jej ciało, przysypując igliwiem, po czym wrócił do samochodu i odjechał. Chciał odsunąć od siebie wszelkie podejrzenia, dlatego zadzwonił do rodziców Afrodyty z informacją o porwaniu nastolatki i wprowadził ich w błąd. Gdy wykonywał te połączenia, dziewczyna już nie żyła. Czy zeznania Piotra były prawdziwe? Tak naprawdę nie wiadomo, ponieważ kilkukrotnie je zmieniał. Innym razem zeznał, że życie Afrodycie odebrał Rosjanin, a jeszcze innym, że para wspólnie postanowiła odejść z tego świata. Jednak Piotr w ostatniej chwili zrezygnował. Co więcej, próbował przekonywać sąd, że nastolatka sama wykonała strzał, a on jedynie skrócił jej mękę. W trakcie procesu prokurator zażądał najwyższego wyroku dla sprawcy. Uważał, że z zimną krwią zaplanował zabójstwo. Ponadto w trakcie trwania całego procesu na jego twarzy nie było widać żadnych oznak skruchy i żalu. Mimo wszystko 31 maja 1995 roku Sąd Wojewódzki w Poznaniu skazał Piotra na 25 lat więzienia, co w tamtym czasie było najwyższym możliwym wyrokiem. Pół roku później, bo 13 grudnia w sądzie apelacyjnym wyrok się uprawomocnił. Czy ta miłość musiała mieć tak brutalne zakończenie? Jak twierdzi mama tragicznie zmarłej nastolatki, w głowie Piotra Afrodyta należała tylko do niego i nikt więcej nie miał do niej praw. Albo będzie z nim, albo z nikim innym. Od początku tej relacji Piotr chciał ją mieć tylko dla siebie i to niejednokrotnie było przedmiotem kłótni pomiędzy Eleni i jej córką. Mama nastolatki widziała i wielokrotnie zwracała córce uwagę, że tak nie wygląda prawdziwa miłość. To Piotr wyznaczał zasady i granice w ich związku, a nastolatka nie miała tam nic do powiedzenia. To było coś na wzór zniewolenia psychicznego, z którego nastolatka nie potrafiła się wyrwać, chociaż wielokrotnie chciała zakończyć ten związek. Jednak gdy podjęła tę decyzję, było już za późno. Pierwszy miesiąc po całym zdarzeniu matka nastolatki żyła w marazmie. Bezsenność nie dawała jej spokoju, więc ratowała się lekami nasennymi. Jej świat rozpadł się na milion kawałków, bo dla rodzica chyba nie ma większej tragedii niż ta, kiedy musi pochować własne dziecko.
To są uczucia, których nie da się oddać innym. Z nimi trzeba uporać się samodzielnie i choć ból nigdy nie odchodzi całkowicie, to życie toczy się dalej i trzeba się z nim mierzyć. Bardzo długo nie mogła sobie wybaczyć, że nie ingerowała w tę relację wystarczająco mocno. Jednak z biegiem czasu bardzo intensywnie przepracowała w swojej głowie całą traumę i aby ruszyć dalej, musiała wybaczyć nie tylko sobie, ale również sprawcy, co jest ogromnym aktem wyrozumiałości, na który zdobyła się najprawdopodobniej za sprawą wartości, jakie przekazała jej mama. Kilka lat po tragedii zdobyła się nawet na telefon do Piotra. Podczas rozmowy przekazała mu, że wybacza mu to, co zrobił. Piotr wyznał, że wielokrotnie układał sobie w głowie to, co mógłby powiedzieć i jak przeprosić, jednak wie, że żadne słowa nie ukoją jej bólu, ani nie cofną tego, co się wydarzyło. Eleni w każdym z wywiadów wyraża się o sprawcy z ogromną empatią. W jej oczach nie tylko Afrodyta straciła życie, Piotr również je sobie odebrał, a cała ta tragedia to dramat dwóch rodzin. Rodzice Afrodyty podczas sprzątania jej pokoju znaleźli zapiski dziewczyny. Początkowo nie wiedzieli, co z tym zrobić, jednak z czasem Eleni uznała, że nastolatka do kogoś je kierowała, więc nie może ich tak po prostu zamknąć w szufladzie. Wielokrotnie więc podczas spotkań z młodzieżą dzieliła się nimi z nastolatkami. Ponadto spotkania te miały na celu przekazać do nich ważny apel, aby uczyli się rozmawiać ze swoimi rodzicami, a także aby byli bardziej czujni na to, co mówią im koledzy i nie bagatelizowali ich obaw, bo może to kiedyś komuś innemu uratować życie. Zamiast standardowego podsumowania na koniec przeczytam fragment zapisków Afrodyty. Po co to piszę? Może ktoś to przeczyta, a może nie. Nie ma człowieka, który swoim zachowaniem odzwierciedlałby swoje stany uczuciowe. Każdy pokazuje nam siebie tylko z zewnętrznej strony. Jego wnętrze często pozostaje nieujawnione. Może to być spowodowane pewnym lękiem albo ograniczeniami wynikającymi z danej sytuacji. Człowiek ukrywający swoją prawdziwą osobowość prowadzi wewnętrzną walkę, może ze swoimi słabościami albo strachem, ale nigdy się do tego nie przyzna. A przecież każdy ma siebie samego, swoją osobowość, którą musi kierować, nad którą ma władzę. Każdy człowiek jest jedyny w swoim rodzaju, niepowtarzalny. Powinien więc pracować nad kształtem swojej osobowości i własnym rozwojem. Uwierzmy w siebie, w swoją wartość. Dlaczego ktoś inny miałby nam to zabrać? Ma przecież swoje.
Dziękuję Ci za wysłuchanie tej historii i z tego miejsca mam też prośbę. Obecnie na YouTubie codziennie powstaje masa treści i podcastów, a małym kontom dużo trudniej jest trafić do szerszego grona odbiorców. Jeżeli więc treści na moim kanale Ci się podobają, będę wdzięczna za subskrypcję oraz pozostawienie łapki w górę lub komentarza dla zasięgu. Dla Ciebie to chwila, a dla mnie ogromne wsparcie i dzięki temu mogę tworzyć bardziej regularnie. Tak więc do usłyszenia już niebawem.